Jezioro Duchów. Po zachodniej stronie Ustki znajduje się niewielkie jeziorko, przedzielone groblą. Jego jedna część zarosła trzcinami, lecz w drugiej wciąż połyskuje tafla wody. Z miejscem tym wiąże się niejedna tajemnica. Wszak nie bez przyczyny nazwano je Jeziorem Duchów. Opowiadano, że pojawiają się tu błędne ogniki, zwodzące zabłąkanych wędrowców prosto w bezdenną otchłań. Niektórzy uważają, że to dusze topielców, którzy stracili tutaj życie. Inni wskazują na mamiące światłem błędnice, zachęcające podróżnych do zboczenia z drogi. O mocy tych istot przekonał się przed wiekami pewien dziedzic z Lędowa, który z rodziną wracał do domu. Była ciemna, bezgwiezdna noc. Dochodziła już północ, ale pan wraz z żoną i dziećmi jeszcze nie wychodził z gospody w Ustce. Woźnica, który od kilku godzin czekał na nich przed budynkiem, drzemał na koźle. Konie niecierpliwie przebierały kopytami, rwąc się już do drogi. W końcu drzwi otworzyły się szeroko i dziedzic wyszedł na zewnątrz. No, teraz możemy już wracać, stwierdził zadowolony i osobiście otworzył drzwiczki powozu, wpuszczając do środka rodzinę. Woźnica ocknął się z drzemki i spojrzał na pana. Ruszamy? Tak, późno już, więc jedź na skróty, drogą wzdłuż jeziora, odpowiedział i dołączył do bliskich. Gdy drzwiczki powozu na powrót się zamknęły, woźnica strzelił z bata i konie ruszyły w drogę. Po chwili kopyta zadudniły na drewnianym moście na słupi. Nie minęło wiele czasu, a powóz skręcił w ścieżkę prowadzącą przez las. Wokół panowała cisza, jedynie wiatr szumiał w koronach drzew. Nagle w oddali zapłonęły jakieś światła. Lędowo? Tak szybko? Pomyślał woźnica. Był zmęczony i chciał jak najszybciej dotrzeć do domu. Z zadowoleniem popędził więc konie w kierunku blasku. Kiedy jechał, zdawało mu się, że ten porusza się jak żywy. Mam chyba jakieś przywidzenia, mruknął do siebie. Nagle jakiś gwałtowny błysk, podobny do przecinającej niebo błyskawicy, oślepił zarówno jego, jak i konie. Wystraszone zwierzęta stanęły dęba. Powóz zakołysał się niebezpiecznie. Jakie licho! Dziedzic wychylił się przez okienko, by ocenić sytuację. Co się stało? Światło zgasło, okolica pogrążyła się w ciemności. Nie wiem, panie, odpowiedział woźnica. Drżącymi rękoma usiłował zapalić latarnie umocowane po obu stronach powozu.
Pospiesz się więc i ruszaj dalej. Nie zamierzamy tu tkwić aż do wschodu słońca. Tak, tak, zapewnił. Już zaraz jadę. Prawie udało mu się zapalić jedną z latarń, gdy ujrzał jakieś cienie wyłaniające się z mroku. Długie, zimne palce dotknęły jego nóg i zacisnęły się z taką siłą, jakby chciały ściągnąć go na ziemię. Przerażony spojrzał na intruzów. Ich twarze tonęły w ciemnościach, lecz czuł, że nie ma do czynienia z żywymi ludźmi. Chcąc ratować siebie i rodzinę dziedzica, popędził konie. Koła powozu zaskrzypiały i niespodziewanie ugrzęzły w błocie. No, dalej! Krzyknął woźnica, ale nadaremno. Niespodziewanie powóz zaczął pogrążać się w wodzie. Ratujcie się! Zawołał i zeskoczył z kozła. Dziedzic i jego bliscy nie zdołali jednak się uwolnić. Powóz wraz z końmi w ciągu kilku chwil pogrążył się w wodnej otchłani. Tylko przez krótką chwilę słychać było krzyki uwięzionych w nim ludzi. Później ponownie nastała cisza. Woźnica czuł, że dziwne postacie i jego próbują wciągnąć pod wodę. Ze wszystkich sił zaczął jednak walczyć i w końcu wyrwał się z ich szponów. Ostatnim wysiłkiem wydostał się na brzeg. Odwrócił głowę. Nad miejscem, gdzie zatonął powóz, dostrzegł to samo światło, które zwiodło go do jeziora. Wieczny odpoczynek racz im dać, panie, wyszeptał i stracił przytomność. Gdy się ocknął, świtało. Promienie słońca niepewnie przebijały się przez korony drzew. Usiadł i rozejrzał się dokoła. Wszędzie panował spokój. Nie było śladu po dziwnych postaciach, które nocą ciągnęły go w otchłań. Nawet tafla jeziora lśniła niczym lustro. Woźnica jednak wiedział, że nie był to sen. Bez namysłu ruszył do Ustki, gwałtownie zaczął dobijać się do domu sołtysa. W końcu go obudził. Co się dzieje? Zapytał zaspany. Powóz mojego pana zatonął w jeziorze, wykrztusił z trudem. Wszyscy zginęli. Jak to się stało? Jakieś światło zmyliło mi drogę, a złe wciągnęło ich pod wodę, odpowiedział wciąż drżąc na myśl o tym, co się wydarzyło. Niemożliwe! Rozmowie tej przysłuchiwała się żona sołtysa. Stała nieco dalej, otulona dużą chustą. Na jej twarzy malował się niepokój. Możliwe, stwierdziła. Moja matka mówiła, że w tym jeziorze są dusze topielców i nikt, kto znajdzie się w okolicy po zmierzchu, nie jest bezpieczny. O, topielców! Podchwycił woźnica. Dziwne istoty próbowały i mnie wciągnąć. Cudem ocalałem.
Sołtys pokręcił głową z niedowierzaniem. Nie zamierzał jednak ignorować tego, co się stało. Wszak w wodnych odmętach zaginął sam dziedzic z pobliskiego Lędowa i jego rodzina. Jeszcze tego samego dnia z grupą mieszkańców Ustki wyruszył nad jezioro. Ślady końskich kopyt i kół powozu prowadziły prosto do wody. Sprawdźcie dno, nakazał. Przez kilka długich godzin próbowano sięgnąć długimi tyczkami dna jeziora. Wszystkie próby okazywały się jednak daremne. Jeden z poszukujących zawołał: Do diabła, tu chyba nie ma dna! Jakże to? Przecież to małe jezioro, a nie morze, odparł sołtys i sam wsiadł na łódź, by to sprawdzić. Chociaż wziął do rąk najdłuższą tyczkę i on nie zdołał dosięgnąć dna. Dziwne to. Poszukiwania nie odniosły rezultatu. Powóz wraz z rodziną dziedzica przepadł na wieki. Od tego czasu mieszkańcy Ustki tym bardziej unikali wieczornych wędrówek w okolice okrytego złą sławą jeziora. Czasami jakiś wędrowiec, który nieświadomy niebezpieczeństwa zabłąkał się w lesie, opowiadał później o światłach, które tam widział i dziwnych postaciach wyłaniających się z wody. Ilu zaś nie wróciło z takich wędrówek? Tego nie wie nikt.